Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy Was. My właśnie przyszliśmy teraz do Kwoczki zobaczyć, bo wczoraj byliśmy u niej wieczorem, sprawdzaliśmy, pamiętacie, podkładaliśmy do niej jajka od biegusków naszych i wczoraj był wieczorem nakłuty jeden biegusek. Zaczynał się kluć, była taka dziureczka zrobiona i właśnie dzisiaj mamy poranek i przyszliśmy od razu zobaczyć, co tam się dzieje. A słyszę, jakieś jajeczko trzasnęło? Nie ma. Nie wykluł się jeszcze. A tam jakieś jajko roztłuczone leży.
To nie, to nie to.
To nie jest tamto?
Mm-mm. Tu jest.
A to się prawie nic nie zmieniło od wczoraj. Ale żyje, no.
O, rusza się, żyje, no.
No dobra, no to kładź.
Jeszcze.
Kładziemy ją z powrotem.
Jeszcze jedno było chyba, nie? Czy nie?
Ale nie, jedno było pęknięte, tylko że się nakłuwają. Dobra.
Grzej, kochana.
Tak, grzej, wykluwaj nam bieguski. Tam jest jeszcze chyba ile tych biegusków zostało, tych jajek?
Tak. Trzy są chyba.
Trzy jeszcze, oprócz tego, co się kluje, tak?
No.
No, dobra.
Albo nie, dwa. Dwa chyba.
Daniel jej tutaj, zobaczcie, <laughs> zagrodził jej takim, żeby miała spokój. I to zagrodził jej takim paśnikiem, który kiedyś zamówiłem dla wiśni. Był z myślą o wiśni, wiśni, ale jednak potem stwierdziłem, że jest za mały dla wiśni i w ogóle nie taki.
I musiałem docisnąć wiaderkiem, bo ucieka. Bo wychodzi, ale kury zaczęły tu jajka znosić, zobaczcie.
No, zobaczcie. Tu jest takie wiadro, które jak Daniel wykuwał dziurę, bo ten kurnik musieliśmy przerobić na kurnik właściwie. I te wiadro z gruzem tutaj sobie tak stało przy wejściu <laughs> i kury zaczęły do niego znosić jajka. No dobra, to grzej malutko.
No i dobrze. Siedź. Grzej, grzej.
<laughs> Niech się biegusy wykluwają. Dzień dobry dziewczynki. Witacie się z vlogiem? Siemano. <laughs> Jakie rozgadane, bo one jeszcze śniadania nie dostały, nie? Ale zobaczcie, gąskę jak tu pyskuje do mnie cały czas. Dawaj, dawaj, dawaj jedzenie.
Chodźcie, chodźcie.
Głodomory to po prostu każdą ilość jedzenia zjedzą. Szarańcza. A wody trzeba nalać jeszcze.
No już, już.
Już wypiły. Kochani, mamy godzinę już jedenastą i dopiero będziemy wypuszczać zwierzaki na pastwisko, dlatego że mamy dzisiaj poniedziałek, a zawsze niedziela, poniedziałek i wtorek są dla nas takimi najcięższymi dniami, dlatego że wszystko się w ogóle opóźnia.
Najcięższymi.
Z samego rana musimy robić wysyłki, pakować serki. To jeszcze w ogóle przed, przed obrządkami, no bo wiadomo, żeby te serki nie czekały, żeby one były jak najzimniejsze zawiezione do paczkomatu, żeby tam je kurier odebrał i żeby jak najszybciej do was dotarły. No i potem dopiero obrządki się zaczynają, tak naprawdę obsuwa jest przynajmniej godzinę, półtorej.
No, od dziewiątej pół do dziesiątej.
Tak, więc dopiero zwierzaki wychodzą o jedenastej na pastwisko. Ale co ja w ogóle, po co tutaj przyszliśmy? Chcieliśmy wam powiedzieć jeszcze, zanim je wypuścimy. Zobaczcie, bela siana, teraz to ona już wygląda świetnie. Natomiast wczoraj mieliśmy w ogóle niezłą akcję.
Akcję taką.
Wczoraj była niedziela, wczoraj. Niezłą akcję mieliśmy, nasze dziewczynki nam zafundowały i tym razem, kochani, to wcale nie były kozy. Nasze dziewczyny, w sensie jałówki, zrobiły nam akcję po prostu gonitwy. I wyobraźcie sobie, że Mumciu zmieściła się nawet w takim jednym małym boksie tam. Tam, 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 w tą furteczkę się Mumu zmieściła i jeszcze siedziała sobie grzecznie kuska i jeszcze nawet miała miejsce, żeby się tam obrócić i z, tej, z tego boksu wyjść.
I siedziała sobie grzecznie kuska.
Już wam mówię, co się stało. Tak w ogóle to na wstępie jeszcze chciałem, chcielibyśmy serdecznie pozdrowić Łukasza i Martę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam was serdecznie, kochani. Wczoraj u nas byli Łukasz i Marta. To są jednocześnie nasi widzowie i stali się wczoraj właściwie, można powiedzieć, naszymi znajomymi. Tak, właśnie spotkaliśmy się wczoraj z naszymi widzami. W ogóle świetne spotkanie. Jesteśmy mega zachwyceni tym, jakich mamy widzów, jakich mamy w ogóle cudowne osoby wokół siebie. Niesamowita energia. Widzieliśmy się, słuchajcie, pierwszy raz ze sobą, rozmawialiśmy pierwszy raz na żywo. I w ogóle energia była taka, jakbyśmy my się znali już kupę lat.
Kupę lat, no.
Z naszej strony tak jest i z tego, co, co w ogóle Marta i Łukasz mówili, to z ich strony dokładnie tak samo, więc super się w ogóle w ich towarzystwie czuliśmy.
No.
E, także w ogóle no taka super miła, e, nie, nie spodziewałem się, że kiedyś coś takiego nas spotka, no nie, że, że gdzieś tam się spotkamy z naszymi widzami i się właściwie no, tak bardzo polubimy, no nie, że tak super.
Bardzo miło. No też, no. No.
No i właśnie podczas wizyty Łukasza i Marty, słuchajcie, poszliśmy sobie na spacer na łąkę do kóz, a w tym czasie nasze jałówki otworzyły sobie, słuchajcie, bramę od pastwiska i po prostu wparowały tutaj, rozwaliły calutką belę siana.
Bramę. Nie wiemy jak, nie wiemy jak, naprawdę nie wiemy.
To był po prostu Saigon. Całe szczęście, kochani, że tutaj nie stały żadne wiadra z, z żadnym jedzeniem, wiecie, z owsem e, czy tam z innym ziarnem, bo jak one by się tego nażarły, to byłby naprawdę ogromny problem.
No.
Na szczęście, tak, w osobnym pomieszczeniu, tam gdzie jest dojalnia, dojarnia, <laughs> dojalnia, tam trzymamy pasze, takie otwarte worki ze zbożem.
Dobrze, że trzymamy osobno to.
A tutaj no to jedyne co zrobiły, no to, no to porozwalały straszliwie siano. A jeszcze w dodatku siano teraz jakie kupiliśmy, to zobaczcie sami, jest tak drobniuteńkie to siano, że no bardzo ciężko się je zbiera, jak się tak porozwala, więc
No. Krówki uwielbiają, kuski nie za bardzo.
tak, bo nasze krówki bardzo lubią takie drobne siano, no ale kozy, wiecie co, kozy, im bardziej takie badylaste właściwie dla kóz, tym mam wrażenie, że im bardziej smakuje, no nie?
Jest lepszy. No i też przez paśnik przelatuje i wszystko leci na ziemię i marnotrawstwo.
Tak.
No a już nie podniesie się, bo posikane, zakupkane i, i pościelone.
Tak. Całe kozy. Tak, <laughs> tak, dokładnie. I sobie ścielą siankiem. No dobra, kochani, to my lecimy, nie gadamy, lecimy wyprowadzać te zwierzaki z pastwiska, z pastwiska, <laughs> z, z koziarni.
Wypuszczać.
Dziewczynki, co tak nieśmiało dzisiaj? Idziemy, idziemy, idziemy. Nie w to siano jeszcze tam, dziewczyny! Zlitujcie się.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Hop, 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 Maniuta, już.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Uciekacie na dwór, na pastwisko.
Chodźcie, chodźcie.
Dziewczynki, co wy jeszcze leżing macie? Chodźcie. <laughs> Jakie, jakie w ogóle, jaka synchronizacja u nich.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Latusia. Chodź.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Chodź, Latunia.
Luna, Luna.
Dobrze. W końcu wszystkie wyszły, słuchajcie.
Kozy, kozy, kozy.
Nie, jeszcze nie wszystkie. Bo tutaj widzę, że Łatka coś szuka we, w pojemniczkach na jedzenie. <laughs> Udało się, kochani, ale łatwo nie było. Bo coś się strasznie na poprzednich kwaterach chciały zatrzymywać. Bo tam już zaraz wam pokażę, jak będziemy wracać, że na poprzednich troszeczkę odrasta na tej pierwszej, na której były, na szczęście. A tutaj jeszcze tak myślę, że no na dzisiaj i koniec, nie?
No też tak mi się wydaje. Maksymalnie jutro.
Myślę, że już jutro nie mają co tutaj robić.
Ja wiem, no ale musimy, no musimy, czy zdążymy zrobić?
Wiem, ale tutaj już jutro nie będą miały co robić, a żeby tylko bardziej nie niszczyły, właśnie o to chodzi. No niestety kwatera powinna być już szybciej przygotowana, zanim wyjedzą ją całkowicie. No ale no nie ma, no nie da się rozdwoić, no nie. Basieńka, co cię atakuje, misiu?
Już nie ma nic.
<laughs> Basia wymyśla, bo ona wcale nie miała dzisiaj ochoty wychodzić chyba.
No.
<laughs> Ojej, biedna.
Za dużo pojadłam. Pancio za dużo dał.
<laughs> Śniadania może za dużo zjadła, no.
No.
Tak w ogóle, kochani, to chcielibyśmy wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za to, że tak pięknie zamawiacie nasze serki.
No.
I rzeczywiście co tydzień mamy, to może tak nie odbierajcie tego, co ja przed chwilą wam mówiłem o tym, że mamy tak dużo w poniedziałki, wtorki i w niedzielę pracy. My się z tego bardzo cieszymy, w sensie no jest ciężko, bo to jest bardzo dużo pracy, natomiast to nas bardzo cieszy, no bo to my dzięki temu zarabiamy, słuchajcie, na chleb, no nie?
Tak.
I na sianko, <laughs> na chleb, na chleb i na sianko, więc bardzo, bardzo się cieszymy, jesteśmy wam, wam bardzo naprawdę wdzięczni, że tak pięknie zamawiacie te serki, że mamy je dla kogo robić, że, że tak pięknie schodzą, a już z czosnkiem.
Na utrzymanie. Tak, już musimy właśnie domówić znowu, bo
To słuchajcie, ja czasami żałuję, że ja nie wyciąłem tego Daniela wtedy z tego filmu, co, co tak zachwalał ten ser z czosnkiem, bo, bo muszę zamawiać, słuchajcie, chyba kolejną <laughs> dostawę czosnków w płatkach, żeby robić te serki, bo, bo tak pięknie schodzą i też piszecie, te osoby, które już zamówiły i posmakowały, piszecie, że rzeczywiście jest świetny i zamawiacie po raz kolejny ten sam, więc coś na, coś na rzeczy jest.
w płatkach. No tak.
Także jeszcze raz jesteśmy wam bardzo wdzięczni i dziękujemy, dziękujemy, że je zamawiacie.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze, kochani, jak jesteśmy w temacie serków, ja wam pisałem na Facebooku, ale ja wiem, że nie wszyscy z was na Facebooku nas obserwują. No więc teraz taka informacja, mamy, kochani, Facebooka do wszystkich. Mamy Facebooka i tam wrzucam dużo częściej jakieś materiały, zdjęcia i tak dalej, co się u nas dzieje na bieżąco, niż na, e, niż na YouTube. No bo oczywiście dużo prościej jest mi zrobić jakieś zdjęcie i wstawić kilka słów opisu i coś do was napisać, niż montować film. No to już jest wyższa szkoła jazdy, że tak powiem, i potrzeba trochę więcej czasu, żeby nagrać tego vloga. Dlatego na Facebooku to jest taki nasz pierwszy Pierwsze miejsce, że tak powiem, kontaktu i tam na bieżąco możecie znaleźć wszystkie informacje. Ja wam właśnie na Facebooku, aha, i link do Facebooka znajdziecie, kochani, w opisie. W opisie każdego filmu jest link do naszego Facebooka. Zresztą nazywa się tak samo jak nasz kanał, nie ma to jak na wsi na Facebooku. Zrezygnowaliśmy z wysyłek serów.
Zrezygnowaliśmy z wysyłek serów.
Jogurtów.
O Boże, <laughs> z wysyłek serów nie rezygnujemy. Z wysyłek jogurtów byliśmy zmuszeni, kochani, zrezygnować. Staniemy sobie na chwilę w cieniu, bo wali w czerepek już.
Hmm.
Um, dlatego, że obawiamy się strasznie tego, że te jogurty nie dojeżdżają tak, jak dojeżdż, do, dojeżdżać powinny do Was. Ten jogurt jest tak delikatny, kozi i taki specyficzny w swojej strukturze. On jest super, genialny, leciuteńki, delikatniutki. Natomiast w transporcie on się tak bardzo może zmienić, roztrzepać, że nie...
Roztrzepie. On to nie będzie w takiej postaci, jaki jest produkowany.
Dokładnie. I ja bardzo nie chciałbym, żebyście wydostawali potem coś, co ja wam na przykład coś będę mówił, że coś jest super ekstra, będę wam to chwalił, a wy dostaniecie to i będzie takie trochę zdziwienie, że e, czym ja się tak zachwycam.
Mhm.
Dlatego z wysyłek jogurtów kategorycznie <clears throat> wczoraj podjęliśmy decyzję, że rezygnujemy.
No.
Chcieliście je zamawiać, natomiast ostatecznie z nich rezygnujemy, ale w zamian za to, tak jak wam właśnie na Facebooku pisałem, zamierzamy właśnie w tym tygodniu jeszcze zrobić testy i wprowadzić dwa nowe serki. Będzie to serek z chrzanem, tartym chrzanem, żeby było tak na ostro. I będzie to drugi serek z cebulką prażoną. W ogóle wpadłem na ten pomysł, dlatego że tak sobie myślę, że dla mnie trochę czosnek i cebulka chodzą w jednej parze. I myślę, że to są takie klimaty, które jak ktoś lubi czosnek, to prawdopodobnie lubi też cebulkę.
No.
I myślę, że to będzie taki, może być to taki złoty strzał jak te e, serki z czosnkiem, że będą takie pyszne.
To moje.
Tak, że będą takie pyszne, dlatego będziemy robić test tych serków oczywiście najpierw u siebie, jak one się zachowują po dwóch, trzech dniach, czy, czy to nie zmienia konsystencji, czy tam się nic nie dzieje. Jeżeli wszystko będzie dobrze, zrobimy w ogóle, mam taki pomysł, żeby zrobić test na żywo, na filmie. Jak je zrobimy, jak je zrobię pierwszy raz te serki, to żebyśmy je sobie przy widzach pierwszy raz w ogóle rozkroili, no nie?
Zobaczymy.
Najwyżej będzie wtopa jakaś, będzie sucha, ale będziecie o tym wiedzieć <laughs> razem z nami. Także taki mam pomysł. Dajcie znać, czy chcielibyście taki test zobaczyć też na vlogu. Taki nasze pierwsze też smakowanie nowego, nowo wymyślonego serka. To może być dosyć ciekawe. <laughs> Właśnie taką informację chciałem wam przekazać, że będą prawdopodobnie nowe serki. Także czekajcie na kolejne vlogi. Myślę, że może w tym niedzielnym vlogu się uda już to zrobić, bo też gołdę w ogóle sobie planujemy.
No bo. Tak.
Pierwszą gołdę nastawić, dojrzewający serek, także to już taka grubsza, grubsza sprawa, że tak powiem.
Sprawa.
Mamy już zamówioną praskę, mamy wosk, mamy siateczki serowarskie, wszystko jest. Będziemy próbować mleczka teraz już mieliśmy w ogóle dzisiaj robić, natomiast jeszcze do, dołożyliście nam dzisiaj z rana w ogóle zamówień i dzisiaj tego serka nie będzie, bo już dzisiejsze mleczko jest przeznaczone na serki dla Was kolejne, ale myślę, że może już z jutrzejszego mleczka sobie spróbujemy zrobić gołdę.
Z środy. Nie, z środy.
Ze, środ- ze środowego?
Tak. No.
My wysyłamy, kochani, tylko poniedziałek, wtorek, środa serki. No dlatego, żeby po prostu zdążyły do Was dojechać. W czwartek już byśmy nie wysłali sera, dlatego że jest duże ryzyko, że on by nie dojechał na następny dzień do Was.
Że w, nie, że w piątek, że w sobotę, no.
Tak, ale gdyby się coś wydarzyło, to żeby nie dojechał, a potem sobota to już jest też bardzo ryzykowny dzień i, i dlatego wysyłamy tylko od poniedziałku do środy.
Mm-mm.
No więc tak, będziemy próbować tą gołdę. Oczywiście ta pierwsza będzie dla nas, bo nie sądzę, żebyśmy wytrzymali, słuchajcie, sześć tygodni, żeby ona dojrzewała. Tylko ja myślę, że ona po dwóch tygodniach będzie już rozkrojona i będziemy smakować. Ale też jak będzie pyszna, to oczywiście będzie dostępna również dla Was kiedyś w przyszłości, no nie?
No.
Tylko że no to trzeba będzie poczekać, będziecie się musieli uzbroić w cierpliwość. Na pewno jeżeli wyjdzie, jeżeli zacznie wychodzić ta gołda, to będzie miazga, będzie przepyszna, będzie cudowna.
No na pewno.
No ale tu właśnie trzeba być bardzo cierpliwym i też wiele rzeczy z gołdą może pójść nie tak, no bo to już jest dużo czasu i wiele rzeczy takich czynników, które właściwie nie zależą od serowara, a może pójść coś po prostu nie tak, bo wystarczy, że po prostu minimalnie zostanie na przykład serwatki, nie, nie, nie wiem, milimetry, mili, milimetry, <laughs> mililitry serwatki gdzieś tam zostaną nieodsączone, nieodciśnięty zostanie dobrze i już on w trakcie dojrzewania zacznie się pocić i zacznie wychodzić pleśń taka, która wychodzić nie powinna, więc
Dużo czasu, bardzo dużo, to jest czasochłonne. No i bardzo dużo mleka idzie, nie? Na, na twarde sery.
tak, dokładnie.
Więc to też, no.
Więc na pewno z dwóch udojów muszę sobie zostawiać z porannego i z wieczornego. Więc tak, to dobra, nie gadamy, tylko słuchajcie, bierzemy się za robotę, bo jeszcze tak. A krówki w ogóle teraz wypuszczamy, a jeszcze trzeba ziemniaczki gotować, bo mamy tych pyrów, jak widzieliście w ostatnim vlogu, od groma, więc musimy gotować te pyrki.
No tak.
Kurczaki, te trzytygodniowe brojlerki nasze, to słuchajcie, tak rosną, że na paszę to już po prostu na ziarno nie wyrabiamy, więc trzeba je troszeczkę już zacząć karmić ziemniakami. A już pierwszy raz dostały troszkę ziemniaczków i w ogóle bardzo ładnie zjadły, no nie?
Super zjadły, no.
Także jesteśmy mega zadowoleni, że, że będą jadły i będzie troszkę taniej <laughs> w karmieniu. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej do roboty.
You say you don't need me, but I'm the only one you call whenever you're lost. You say you got somewhere to be, but you've been here since yesterday with your phone turned off. Your mind's doing all the talking, but have you asked your heart? Sounds like a good place to start. Your feeling seems to be left in the dark, defeated by your head screaming, what if? But what if you ask your heart? Sounds like a, sounds like a, sounds like a good place to start. You cancel on Your friends to be with me and tell me that they canceled on you. I don't know why you pretend you don't like me exactly the same way I like you.
Pół godziny temu wymieniliśmy im e, wodę w tym baseniku, w tej kastrze. Już jest połowa wychlapana i znowu jest tak <laughs> samo brudna, jak była. Więc przy takiej ilości kaczuszek niestety woda się strasznie szybko zużywa i brudzi. <laughs> Kaczuchy to w ogóle są niestety straszne brudaski. Kochane, ale jednak brudaski. Idziemy zobaczyć, kochani, znowu do kwoczki, czy, to, czy ten biegusek się już wykluł. I Daniel tu już ma jakieś podejrzenia, że skoro się obróciła, to musi coś już być.
Tak. Tak właśnie myślę.
Ale, ale zobaczymy. Ale coś nie słychać nic, może by było słychać chyba, co?
Ale cieplutko mam.
Może oby był już. Nie ma nic. Nie ma, dalej się nie wykluł. Kurczę, co jest grane?
Drugi wychodzi.
Nie, to nie jest ten sam?
Nie.
A coś słychać?
No tak. Nie,
Ona nie ma pod skrzydłem bieguska? Zobacz.
nie, nie ma, nie ma, nie ma, bo sprawdzałem właśnie pierwsze skrzydełko.
Bo czasami to tak kiedyś, jak nam się kluły pod, pod kurką kurczaczki, to ja nawet nie widziałem, a one się wykluwały, <laughs> były pod skrzydełkami.
Tu jest kolejny.
Klują się większy, więcej?
Tak, tak.
Wow.
Gdzie on jest? No z większą dziurką tu był.
No właśnie, a jest tutaj, tak czy nie?
Nie, nie.
To brudne?
Mhm. Czy...
On żyje?
No.
Może pomożemy troszeczkę.
Tylko troszeczkę.
No. Postanowiliśmy, że troszeczkę pomożemy i Daniel troszeczkę tą e, skorupkę tam, kawałeczek, widzicie?
Zwiększyłem dziurkę.
Tak, zwiększył. No bo słuchajcie, jak od, jak od wczoraj wieczora, no to trochę długo to trwa to klucie. Mi się wydaje, że powinien się już wykluć.
Mm. Ale tutaj mamy drugiego, to zobaczymy do jutra.
No nic. No i tutaj się kolejny właśnie ma kluć.
O, o, otwiera.
A ten może szybciej pójdzie, nie?
No może.
No dobra, kochani, nie stresujmy jej, niech ona je grzeje, niech będzie tam wilgotność.
Grzeje dymek. Grzeje.
Tak, niech sobie siedzi na nich. No zobaczymy jeszcze na wieczór w takim razie. No ja myślę, że będzie.
Na sto pięćdziesiąt robimy, wbijemy sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści ma.
No to ma ile? No to wystarczy.
Wczoraj sto pięćdziesiąt.
Aha, no czyli sto pięćdziesiąt, bo do wbicia, tak?
No, będzie git.
Bo właśnie, kochani, Daniel idzie docinać łaty na słupki, no bo jak widzieliście, pastwiska znikają tak szybko, że nawet myśmy się tego nie spodziewali, że będą znikać tak szybko. No a mamy jeszcze trochę łat i musimy zacząć grodzić pastwisko, kolejną kwaterę. I właśnie Daniel będzie się brał za przycinanie.
Ja sobie miarkę muszę zrobić. Tutaj mamy te cegły i sobie zrobię do cegły i będę sobie dociągał łatę Do cięcia. O. No.
Sprzęcior się sprawdza? Piła?
Super.
Bo myśmy ją pokazywali chyba we vlogu, nie? Czy nie?
No mieliśmy taką samą wcześniej i na pewno widzowie widzieli. Tylko że ta nie jest na siłę, tylko jest na dwieście dwadzieścia. Jest może trochę słabsza, ale daje radę, no.
Daję radę. Zadowolony, zadowolniony.
Dobra, to, tak, oczywiście.
Postanowiłem, kochani, że za dużo się ostatnio dzieje. Ciężko strasznie, za dużo obowiązków. Musiałem po prostu wyjechać, żeby odpocząć. Postanowiłem, że wyjedziemy na Bali. <laughs> Można mieć wakacje na Bali, kochani? Można. <laughs> O. A tak naprawdę, kochani, <laughs> to musimy wrócić do rzeczywistości, do szarej rzeczywistości. Chociaż tak naprawdę to myślę, że to od nas zależy, czy ta nasza rzeczywistość jest rzeczywiście taka szara, czy, czy może być kolorowa. Także my wracamy do roboty, a z wami się żegnamy, kochani. Do następnego vloga. Trzymajcie się, papa.
Pa.
O, dobra. Kochani, postanowiłem, że ja już mam tego wszystkiego dosyć. Za dużo się ostatnio dzieje, za dużo roboty. Po prostu musiałem wyjechać na wakacje, żeby odpocząć.
I jesteśmy na Bali!
Przestań się drzeć, jak wariat.
No. Ale wyszło.
Eta.
I wanna kiss you before the sun.